Gość Radia Łódź.
Michał Dąbrowski, kłaniam się Państwu, zapraszam na najważniejsze rozmowy w Łodzi i regionie na koniec tygodnia. Konkretnie z ostatnim dzwonkiem rozmawiamy w dniu zakończenia roku szkolnego, a z nami w studiu prezes Łódzkiego Okręgu Związku Nauczycielstwa Polskiego Marek Ćwiek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Rok szkolny i jego zakończenie wiąże się z wystawianiem ocen, to zapytam, jakie noty pan by wystawił resortowi edukacji od 1 do 6 za najpierw przedmiot wprowadzane zmiany. Od 1 do 6, jaka nota?
Od 1 do 6 wprowadzane zmiany. Taką słabą czwórkę.
Konsekwencja i dotrzymywanie słowa?
Słaba trójka.
Dialog ze środowiskiem nauczycielskim?
No czwórka z jakimś plusem.
Czyli byłaby klasyfikacja awans do kolejnej klasy.
No myślę, że tak, ale bez rewelacji.
A z czego te słabe noty wynikają?
No, słabe noty wynikają przede wszystkim z zawiedzionych nadziei, z takiego dużego rozczarowania, które pojawiło się już po roku naszej współpracy i naszych wspólnych działań. Obietnice były dość duże i rzeczywiście środowisko miało nadzieję, że będzie dobrze, że będzie to szło w dobrym kierunku, ale ten czas rozmów, które były, dialog, który też był, no to wszystko pokazało, że niestety to jest tylko rozmowa, to są tylko deklaracje, ale efektów tutaj praktycznie nie ma żadnych. Nic konkretnego w prawie oświatowym przez półtora roku tej ekipy się nie zmieniło. No jest duże rozczarowanie i tak jak powiedział nasz prezes, czara goryczy się przelała.
Minister edukacji Barbara Nowacka mówi, że nowelizacja karty nauczyciela w tej chwili staje na Komitecie Stałym Rady Ministrów i że być może już w najbliższych tygodniach rząd będzie mógł się zająć tymi zmianami w karcie nauczyciela. Przypomnijmy, że chodzi o zmniejszenie okresu zatrudnienia na czas określony nauczyciela początkującego, umożliwienie nauczycielom uprawnionym do wcześniejszej, umożliwienie przejścia na wcześniejszą emeryturę czy skorzystanie z urlopu dla poratowania zdrowia. Może te młyny mielą wolno, ale w końcu domielą.
Młyny, tak jest, działają bardzo wolno. Nie wszystko, o czym pan redaktor mówił, będzie zrealizowane, bo jeśli chodzi o ten urlop dla poratowania zdrowia, to tutaj nie mamy żadnych deklaracji, że coś tutaj się zmieni, a bardzo duża grupa nauczycieli po wprowadzeniu emerytury tej czarnkowej, stażowej została pozbawiona prawa do emerytur stażowych. Dobrze, że będzie to na komitecie stałym, ale według deklaracji pani minister i po ostatnich rozmowach wiemy, że te zmiany niestety nie wejdą od 1 września 2025, co było już dawno deklarowane i mieliśmy takie zapewnienia, że te zmiany wejdą. A trzeba wiedzieć, że to nie są jakieś zmiany, które niosłyby konsekwencje finansowe. Tym bardziej jesteśmy rozczarowani, tym bardziej jesteśmy zdumieni takim rozwojem sytuacji.
Związek domaga się też 10% podwyżki od początku nowego roku szkolnego. Ministerstwo odpowiada, że już były podwyżki w 2024 roku 30%, w tym roku 5%, a w 2026 wzrost w całej budżetówce ma sięgnąć około 3%.
No właśnie, i to jest też następny temat, który bardzo nas niepokoi. Bez podwyżek, które znacząco przekroczyłyby poziom inflacji, my dalej będziemy na szarym końcu, jeśli chodzi o grupy zawodowe i ich poziom wynagrodzeń. Dalej będzie brakowało młodych nauczycieli w naszym zawodzie i dalej będą ogromne braki kadrowe. 3% podwyżka to nie jest podwyżka, to jest tylko waloryzacja wynagrodzeń. Nie satysfakcjonuje nas taka deklaracja i taki poziom wzrostu wynagrodzeń. Dlatego też podjęliśmy decyzję na zarządzie głównym, że jeżeli te nasze postulaty, czyli 10% wzrostu wynagrodzeń już we wrześniu, zmiany w karcie nauczyciela plus sprawy związane z urlopem dla poratowania zdrowia i emeryturami kompensacyjnymi, jeżeli to nie zostanie rozwiązane, no to 1 września rozpoczynamy akcję protestacyjną. Będzie to na początku polegało prawdopodobnie na pikiecie przed MEN-em w Warszawie.
Ja już słyszę te echa 2019 roku. To był ostatni duży strajk Związku Nauczycielstwa Polskiego, który objął niemal cały kraj i doskonała większość nauczycieli wtedy nie pracowała. Pytanie, czy to też jest na horyzoncie? Czy też rozważacie taki krok w perspektywie roku, czy też najbliższych lat?
Na horyzoncie taka akcja może być, tego nie wykluczamy rzeczywiście i tutaj jest wstępna zgoda wszystkich trzech dużych central związkowych, ale to jest dalsza perspektywa. Nie od razu będziemy wyciągać ciężkie armaty. Na początku będzie to akcja informacyjna. Zobaczymy, jakie są nastroje w środowisku. Mogą to być protesty w Warszawie i takie protesty przewiduje zarówno Solidarność, jak i my. A co będzie dalej, zobaczymy. Sytuacja jest dynamiczna, piłka jest po stronie rządu i czekamy na rozwój sytuacji, czekamy na odpowiedź na nasze postulaty.
W lutym w całej Polsce miało brakować około 11 tysięcy nauczycieli. Ta liczba rośnie, spada, maleje.
Ta liczba się zmienia, ale myślę, że jesteśmy na podobnym poziomie. Może to być, niektórzy mówią, że jest to około 15 tysięcy. Także myślę, że gdzieś obracamy się na poziomie właśnie 12-13 tysięcy. Myślę, że to jest taka wielkość.
No jest to bardzo niepokojące, szczególnie w kontekście braku młodych nauczycieli. Obecnie tylko 5% wszystkich zatrudnionych są to nauczyciele poniżej 30 roku życia. Jest to jeden z najniższych wskaźników w Europie i trzeba też wiedzieć, że nauczyciele po 50 roku życia to jest 1/3 wszystkich zatrudnionych. No myślę, że te wskaźniki bardzo są niepokojące i też powinien być to sygnał dla ministerstwa, że coś jest tutaj nie tak.
A w Łodzi i regionie jak te liczby wyglądają, jeżeli chodzi o braki?
Myślę, że podobnie. My badaliśmy to w naszym okręgu wśród naszych członków związku i poniżej 35 roku życia to jest 6% zatrudnionych. Jeśli chodzi o naszych członków, no to myślę, że jest to podobna wielkość w skali województwa.
Temat, który pojawił się w ostatnich dniach i który wywołał niemałe poruszenie w sieci i nie tylko, to postulat zniesienia obowiązkowej matury z matematyki. To znaczy nie chodzi o zniesienie w całości podstawowej matury z matematyki, ale o zniesienie obowiązku. Petycja podpisana przez 25 tysięcy osób trafiła do Sejmowej Komisji, referowała ją posłanka Izabela Bodnar z Polski 2050. Pan uważa, że to może być korzystne dla edukacji i oświaty, czy szkodliwe, czy neutralne?
Ten temat już od wielu lat się przewija w mediach, jeśli chodzi o przedmioty maturalne, zwłaszcza jeśli chodzi o matematykę. To jest inicjatywa środowisk uczniowskich, bo one są ostatnio bardzo aktywne, no i dobrze. Ale czy jest to zasadne, czy jest to potrzebne, nie mnie oceniać, są specjaliści. Myślę, że tutaj głosy będą podzielone. Moim prywatnym zdaniem matematyka powinna być na maturze, kwestia zakresu, materiału i tak dalej, i tak dalej, ale myślę, że jakieś podstawy matematyki powinny być jednak tematem maturalnym.
A jest coś w tym ostatnim półtora roczu, co pan może wskazać jako zmianę na plus?
No przede wszystkim taką zmianą na plus jest właśnie ten dialog ze środowiskiem. Za poprzedniej ekipy, za poprzedniego rządu tego nie było, no ale sam dialog to mało. Ograniczono podstawy programowe o 20%, no może i to było sensowne. Czekamy na tą dużą zmianę programową, która wejdzie w 2026 roku. No takim sztandarowym tematem jest ograniczenie czy też zakaz prac domowych, ale myślę, że jest to temat, który już tak jest krytykowany, że nie będziemy się tu pastwić nad tym.
Już słyszymy, że ministerstwo zaczyna to ewaluować i że być może jednak będzie zniesione to rozwiązanie. To był dobry ruch?
No jest prowadzona ewaluacja, zobaczymy, jaki będzie jej efekt, ale myślę, że zmiany, jeśli chodzi o prace domowe, są tutaj na pewno potrzebne.
Czego jeszcze życzyć nauczycielom i uczniom całej społeczności edukacyjnej, oświatowej, szkolnej w nadchodzącym roku szkolnym?
Na wakacje nauczycielom, uczniom na pewno wypoczynku, odstresowania się, nabrania sił do dalszych działań. A jeśli chodzi o nowy rok szkolny, no nadzieje są duże. Czekamy na naprawdę realne, rzetelne zmiany, na to, żeby szkoła sprostała tym wymogom współczesności, o czym dużo się mówi, ale efektów nie widać. Miejmy nadzieję, że będzie to szkoła sprawczości, zmian i tego, na co czeka środowisko. I tego sobie wszyscy życzymy jako przedstawiciele oświaty.
Marek Ćwiek, ZNP Łódź, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A wszystkim uczniom i nauczycielom życzymy udanych wakacji. Do usłyszenia.
Do zobaczenia.